Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, 10. 0, cero, cero. 1, uno, uno. 2, dos, dos. 3, tres, tres. 4, cuatro, cuatro. 5, cinco, cinco. 6, seis, seis. 7, siete, siete. 8, ocho, ocho. 9, nueve, nueve. 10, diez, diez. 11, once, once. 12, doce, doce. 13, trece, trece. 14, catorce, catorce. 15, quince, quince.
16, 16, 16. 17, 17, 17. 18, 18, 18, 18. 19, 19, 19. 20, 20, 20. 21, 21, 21. 22, 22, 22. 23, 23, 23. 24, 24, 24. 25, 25, 25. 26, 26, 26. 27, 27, 27. 28, 28, 28. 29, 29, 29. 30, 30, 30. Od 31 do 99 do każdej liczby dziesiętnej wystarczy dodać i plus liczba od 1 do 9. Na przykład 31, 31, 31.
40, cuarenta. Cuarenta. Czyli żeby na przykład zrobić 42, cuarenta y dos. Dodajmy i dos. Cuarenta y dos. 50, cincuenta. Cincuenta. 60, sesenta. Sesenta. 70, setenta. Setenta. 80, ochenta. Ochenta. 90, noventa. Noventa. 100, cien. Cien. 101, ciento uno. Ciento uno. 200, doscientos. Doscientos. 500, quinientos. Quinientos. 1000, mil. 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 Pół, la mitad. La mitad. La mitad. Zostaw łapkę w górę, aby mogły powstawać nowe lekcje za darmo. Zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek, aby być na bieżąco ze wszystkimi nowymi lekcjami. Napisz komentarz, jak podobała Ci się ta lekcja i napisz również, czego jeszcze brakuje na kanale. Dołącz do naszej grupy na Facebooku, gdzie udostępniamy sobie materiały i pomagamy sobie w nauce języka angielskiego. Obejrzyj również pozostałe lekcje. Dzięki i cześć.